Dzień dobry. Proszę Państwa, we wtorek, dwudziestego trzeciego sierpnia, spotykamy się po raz czwarty na naszym laboratoryjnym forum. Zgłosiło się ponad pięćset osób do udziału w tym wydarzeniu. Całkiem sporo, dlatego garść informacji takich organizacyjnych dla tych z Państwa, którzy zdecydowali się uczestniczyć, dołączyć do nas we wtorek, aby to spotkanie przebiegło bez problemów. Chciałbym przekazać Państwu takie informacje, które pozwolą nam na sprawne przeprowadzenie tego, tego spotkania. Podobnie zresztą jak wszystkie dotychczasowe spotkania, te trzy, które już za nami w ramach, w ramach laboratoryjnego forum. Te informacje znajdziecie Państwo również na stronie laboratoryjnie kropka p l. Tam te sprawy organizacyjne są poruszone, są przedstawione. Poza tym ci z Państwa, którzy zdecydowali do nas dołączyć, zgłosili swój udział w tym wydarzeniu, macie te informacje również na swoich, swoich skrzynkach mailowych. One zostały do Państwa wysłane i, i warto się z nimi zapoznać, tak aby nie było niespodzianek, niespodzianek we wtorek, kiedy te pięćset czy ponad pięćset osób podłączy się do, do naszego, do naszego wydarzenia. Więc po kolei, forum rozpoczyna się dwudziestego trzeciego sierpnia o godzinie dziesiątej. Startujemy, nasi prelegenci są przygotowani, poinformowani, będą do Państwa dyspozycji w tym, w tym czasie. Sama platforma będzie gotowa i będzie aktywna na około godzinę przed. My również będziemy jako redakcja laboratoryjnie kropka p l, jako organizatorzy będziemy podłączeni i będziemy mogli reagować na Państwa, na Państwa sygnały, na Państwa sugestie, czy ewentualne kłopoty, jeżeli one się pojawią. Natomiast proszę sobie zdawać sprawę z tego, że przy tak dużej liczbie osób no, kolejka oczekiwania również będzie się wydłużać na, na jakąś naszą reakcję czy na naszą pomoc. Dlatego po to między innymi to nagranie i te informacje, które przekazuję, aby, aby przygotować Państwa do, do udziału i do dołączenia do, do tego wtorkowego, wtorkowego spotkania. Wtorek, dwudziestego trzeciego, dwudziestego trzeciego sierpnia, godzina dziesiąta, wtedy zaczynamy. Proponuję, mm, proponuję zalogować się chwilę przed. Tak jak mówię, na około godzinę przed wydarzeniem platforma będzie już aktywna, będzie można z niej skorzystać. Jeżeli nic się na niej nie będzie działo, to proszę się nie martwić, to nie jest oznaką tego, że macie Państwo jakieś problemy z wizją czy z, z głosem. Nie, jakakolwiek aktywność taka już właściwa pojawi się o godzinie dziesiątej, zgodnie z, z godziną rozpoczęcia, rozpoczęcia wydarzenia i rozpoczęcia, rozpoczęcia dyskusji. Natomiast warto wcześniej sprawdzić, czy, czy wszystko, wszystko działa sprawnie. Zalecamy używanie przeglądarki Brave lub Chrome. Dziś do Państwa zostały wysłane zaproszenia. To jest wydarzenie online. Zapewne ci, którzy, którzy zdecydowali się skorzystać z tego wydarzenia, no to o tym wiedzą. I Państwo w dniu dzisiejszym powinniście dostać zaproszenia na to wydarzenie. Zaproszenia wysyłane są na adresy mailowe, które zostały zadeklarowane jako adresy uczestników. Jeżeli takiego maila Państwo nie otrzymaliście, proszę sprawdzić, sprawdzić folder spam, dlatego że te wiadomości wysyłane są z automatu poprzez naszą platformę, za pomocą której czy na której się spotykamy. I może się zdarzyć, że taka, taka wiadomość trafi, trafi do tych wiadomości niechcianych, do, do spamu. Może się również zdarzyć, że państwa, państwa systemy zabezpieczeń nie dostarczą takiej wiadomości. Na to nie mamy niestety wpływu. Jeżeli tak się stanie, jeżeli Państwo jesteście na tyle mocno zabezpieczeni i nie dopuszczacie wiadomości z takich źródeł, no to może się zdarzyć tak, że Państwo tej wiadomości nie otrzymacie. Wtedy będziemy starali się pomóc, natomiast proszę mieć na uwadze fakt, że grono uczestników jest, jest znaczne i, i będziemy starali się reagować w miarę napływania do nas ewentualnych takich informacji z koniecznością o, o, o jakieś nasze wsparcie. My korzystamy z platformy My Own Conference. Ci z Państwa, którzy brali udział w naszych szkoleniach, no to zapewne już dobrze znają tą, tą platformę. Ci z Państwa, którzy nie mieli do tej pory okazji z nami współpracować, ci z Państwa, którzy nie brali udziału w naszych wydarzeniach naszych, czy w naszych szkoleniach, zalecamy sprawdzić i upewnić się, że, pa, że Państwa zabezpieczeństwa, Państwa zabezpieczenia, Państwa przeglądarka no, pozwoli na, na transmisję, na transmisję obrazu i głosu. Dlatego, że zdarzało się tak, zwłaszcza przy tych masowych wydarzeniach, że ktoś z Państwa miał tak ustawione zabezpieczenia, że po połączeniu się, po dołączeniu do takiego wydarzenia nie widział obrazu i nie słyszał głosu. To najczęściej jest wynikiem właśnie ustawień w Państwa przeglądarce i, i jakby umożliwienia przeglądarce transmisji wideo i transmisji audio. Nie, my jako organizatorzy nie mamy na to wpływu. To są ustawienia po, po stronie uczestnika, użytkownika, po stronie najczęściej przeglądarki lub po stronie jakichś zabezpieczeń sieciowych, jeżeli korzystacie Państwo z tych z, z, z sieci firmowych, które, które takie zabezpieczenia zabezpieczenia mają w swoich, w swoich miejscach pracy. Wracając jeszcze do tego maila z zaproszeniem, w tym zaproszeniu jest link. Najczęściej on ma postać takiego niebieskiego przycisku, wejdź na webinar, dołącz do spotkania. Z niego należy skorzystać <clears throat> no, wtedy, kiedy spotkanie się rozpocznie, czyli tak jak powiedziałem, rozpoczyna się we wtorek o godzinie dziesiątej, już na godzinę przed można, ten link będzie aktywny. Jeżeli skorzystacie z niego dziś, jutro, czy generalnie poza godzinami trwania wydarzenia, no on Was donikąd nie zaprowadzi, dlatego że to wydarzenie jeszcze nie, nie istnieje. Jeżeli chodzi o sytuacje związane z samym wydarzeniem, gdyby pojawiły się problemy z połączeniem, nie przewidujemy tego, ale jest też wiele takich czynników, na które nie mamy po prostu wpływu. Jeżeli pojawią się problemy z połączeniem w trakcie wydarzenia, najczęstszym rozwiązaniem i najskuteczniejszym, najczęściej wystarczająco skutecznym rozwiązaniem jest odświeżenie strony. Proszę po prostu odświeżyć stronę i najczęściej i obraz, i dźwięk wracają do normy. Gdyby się zdarzyło, że macie Państwo wrażenie, że ta transmisja się zacina, że jest dźwięk się nie zgrywa, nie zgadza z obrazem, proszę odświeżyć stronę. To najczęściej pomaga. Jeżeli nie pomaga, proszę zamknąć tą stronę i ponownie skorzystać z zaproszenia, które macie, macie w, na skrzynkach mailowych, które dzisiaj, tak jak wspominałem, powinno do Państwa, do Państwa dotrzeć. Jeżeli te działania nie pomogą, no to wtedy pozostaje kontakt z nami. My postaramy się ze swojej strony zrobić co w naszej mocy, aby, aby Państwu przywrócić połączenie lub przywrócić komfort, komfort tego połączenia, o ile będziemy mieli na to wpływ, dlatego że często te sytuacje mają związek z siecią, czy z jakością sygnału, czy jakością połączenia po stronie, po stronie uczestnika. Jeżeli chodzi o samą platformę My Own Conference, tak jak wspominałem, tam nie ma konieczności zakładania żadnego konta, żadnego logowania się. Państwo dostajecie zaproszenie dziś, co już wspominałem, dostajecie je na adres mailowy, który zadeklarowaliście Państwo przy zgłoszeniu i wystarczy po prostu kliknąć na link, który tam jest zawarty w tym, w tym adresie, w tym, w tym mailu, w tej wiadomości. To Was przekieruje do, do wydarzenia. Nie ma potrzeby logowania się. Będzie konieczność wpisania swojego imienia, adresu mailowego, natomiast to wystarczy, aby dołączyć, dołączyć do wydarzenia. Nie musicie Państwo zakładać żadnego konta, nie musicie Państwo instalować żadnej aplikacji, aplikacji na swoich, na swoich urządzeniach, na swoich komputerach. Oczywiście musicie posiadać urządzenie z dostępem do internetu. To może być komputer, to może być smartfon, tablet, dowolne z dostępem do internetu. W trakcie wydarzenia uczestnicy mają domyślnie wyłączone, wyłączone nieaktywne kamery i mikrofony, więc nie ma obaw, że Państwo niechcący wejdziecie na, na wizję, czy wejdziecie, wejdziecie z dźwiękiem, czy że ktoś będzie Państwa widział, słyszał po, po drugiej stronie. Nie ma takiej możliwości. Aktywne kamery i mikrofony mają tylko prezenterzy i tylko osoby, którym my jako administratorzy udzielimy takich uprawnień. Więc standardowo te, te urządzenia, te kamery, mikrofony są wyłączone. Nie ma możliwości, aby ktoś z Państwa niechcący usłyszał. Z innych, z innych informacji organizacyjnych już w trakcie trwania, trwania forum, w trakcie trwania spotkania mamy szereg, szereg wykładów, szereg osób będzie się wypowiadać według harmonogramu, który Państwo dostaliście, który jest też dostępny na stronie laboratoryjnie kropka p l, na stronie forum. Dyskusja przewidziana jest na koniec. W celach takich organizacyjnych, aby nie wprowadzać chaosu, prosimy korzystanie głównie z czatu. Ten czat będzie aktywny, będziemy go wyłączać jedynie na czas wypowiedzi danej osoby, po to, aby prelegenta nie rozpraszać. Natomiast generalnie możecie Państwo korzystać z tego czatu. W przypadku kierowania do prowadzącego jakichkolwiek pytań, prosimy o wskazywanie, kogo to, do kogo to pytanie jest skierowane. My te pytania będziemy zbierać, prowadzący w miarę swoich możliwości będą na nie odpowiadać po zakończeniu, po zakończeniu spotkania. Wtedy też dostępna będzie, będzie ten, dostępny będzie ten czas na, na dyskusję. My te pytania będziemy archiwizować, będziemy je zbierać. Jeżeli się to uda, udostępnimy je również Państwu, udostępnimy Państwu odpowiedzi, odpowiedzi na te pytania po, po wydarzeniu. Ci z Państwa, którzy wybrali opcję płatną, otrzymają zaświadczenie udziału, udziału w forum i w trakcie forum ten kontakt z nami będzie utrudniony.
Po, Państwo macie w informacjach, we wszelkich materiałach, które dostaliście, kontakt do nas, numery telefonów, które, które będą aktywne w trakcie, w trakcie forum i z których będzie można skorzystać w przypadku, w przypadku jakichkolwiek problemów czy jakichkolwiek pytań. Będzie tutaj przez cały okres dyżur, który, no, pod którym będziemy reagować na Państwa, na Państwa sugestie, na Państwa, na Państwa informacje. To tyle z mojej strony. Zapraszam dwudziestego trzeciego sierpnia na godzinę dziesiątą. Przypominam o sprawdzeniu tej wiadomości od nas, o sprawdzeniu skrzynek mailowych. Tam powinniście Państwo znaleźć po dzisiejszym dniu zaproszenia, które będą aktywne, aktywne we wtorek. Dziękuję, zapraszam, do zobaczenia we wtorek.